Cześć wszystkim, witam Was po raz kolejny we vlogmasie numer 14. Mamy dzisiaj taki dzień oto i mamy już bardzo późną porę, ponieważ jest godzina mocno popołudniowa. Ja wcześniej nie nagrywałam vlogmasa, bo zwyczajnie nie miałam co pokazać. Wstałam bardzo rano, wcześnie, piąta chyba 45. No na mnie to jest wcześnie, może dla Was to nie jest wcześnie. Rano byłam z babcią na badaniach, tak jak Wam mówiłam, poprosiła mnie, więc musiałam bardzo wcześnie wstać. No i później poszłam jeszcze na godzinkę w senek. No i tak wyglądał w sumie mój poranek. Później przyjechała mama, posiedziałyśmy sobie troszkę, nadrobiliśmy wspólny czas, bo mnie teraz bardzo często nie ma w domu, albo inaczej rzadko jestem w domu, więc posiedziałyśmy sobie troszkę i nadszedł czas na Ikeę. Jedziemy z Madzią do Ikei.
A nie zgadniecie, kto tutaj jest. Cześć, to ja znowu!
Znowu ona! W ostatniej miniaturze napisałam znowu ona, no bo stwierdziłam...
<laughs> Że za często się pojawiam w tych filmach.
Tak, więc stwierdziłam, że podkręcę to trochę <laughs> za często.
Naprawdę za często się pojawiam, widzowie? Mogę już się nie pojawiać do końca.
Nie, pojawia się, pojawia się.
Połowa vlogmasów z Madzią, połowa bez Madzi.
Tak, ja, jak widzicie, mam różowe włosy, ale dobrze wygląda.
Zatęsknicie za mną.
Weź mi pokaż tą.
Patrzcie.
Pasuje, nie?
Bardzo różowo tu jest z tyłu dzisiaj.
Kali nagrywa, zostawiliśmy psa i bierzemy jego auto, bo ono jest najbezpieczniejsze, a jest taka dramatyczna pogoda.
Śnieżyca jest dalej. No.
Jest śnieżyca, jest na drodze szklanka tak zwana, jak wszyscy mówią, więc jedziemy jego 4x4 najbezpieczniej. Widzimy się w Ikei. Bye.
Masz jedno, nie?
Hmm?
Pani stwierdziłam,
Au! Nogę sobie złamałam.
że nakładam na uszy słuchawki, żeby nie słuchać pieprzenia Wiktorii. <laughs> Ja tak serio, to jest mi trochę zimno, więc jak...
Wyjdź. Nie, ten.
Chcecie taki tort? Chcesz taki tort?
Ale ej, ja bym chciała taki właśnie, ale piękny.
On jest żywy?
Nie wiem, co ty.
Średniawa. Ale śmieszna, śmieszna kuchnia.
Ładny. Nielimitowana słodycz.
To ja. Nielimitowana słodycz. Kupisz mi coś?
Nie.
To po co ja tu przyjechałam?
Boisz się?
Po co ja tu przyjechałam?
Kupuję poszewkę. Ej, a powiedz mi, wymienić białą na tą?
Tak.
Czy dokupić po prostu?
Dokup. Nie, wymień. Wymień, bo będziesz miała flagę biało-czerwoną.
No w sumie.
No.
A, to wezmę tylko poszewki.
Poszewki.
Szukamy stolika, ale nie wiem, bo chciałam kupić szklany, ale jest bardzo drogi i nie wiem, czy go chcę, czy on jest aż warty tyle. Ten ładny. Ale właśnie nie wiem, czy ja mam tam tylko drewnianą podłogę taką identyczną, nie?
No. Ładna, kolor taki trochę.
Laski B mają zielone kanapy i tak na TikToku widziałam i ostatnio w sensie tak widziałam i wtedy odezwała się Emily Ratajkowski, Ta, Chamberlain Emma.
No.
Nie wiem, o co chodziło.
No.
I mają zielone kanapy wszystkie.
Jedziemy, mamy już bardzo dużo rzeczy w środku. Tak naprawdę to tylko 4 poszewki i domki.
Nie mów, pokażemy wszystko w domu.
A, sorry. Przepraszam.
Poduszka, ubranko jakby.
A, no jak koszula. Mega cute.
Słodko.
Przeszłyśmy 50 metrów i stwierdziłyśmy, że już mamy dość. Siedzimy.
Ja miałam w planie mieć, ja miałam w projekcie czarny stolik z marmurowym blatem, ale go oddałam, bo to nie był marmurowy blat, tylko przyszła mi szyba z grafiką marmuru pod spodem i nie podobało mi się to do końca, więc to oddałam i nie mam stolika w studiu i nie mam krzesła, a miałam tam mieć też. No i
Siedzimy na takim, w sensie Wika siedzi na takim.
jakby tak dodać drewno, mam tam czarne dodatki, czarne lustro, czarną lampę, tylko to już jest zbyt boho.
Tu jest czarne.
Nie, to mi...
Ale też ma czarne te.
No, ale to jest mega spoko. A może takie?
O matko, to będzie najmniej wygodne krzesło.
To jest... Nie chodzi o to, żeby...
Jak to nie chodzi o to, żeby było wygodne?
Nie, ten jest fatalny, ten jest bardzo wygodny. O, tu na przykład Ikea robiła pokój Kaliemu, więc tutaj w sumie znajomo, nie? To ma. Ogólnie, słuchajcie, znalazłam to krzesło, które Madzia wam pokazywała, ale nie jesteśmy pewne, bo nie wiem... Ale driść normalnie jak na tym, jak na lodzie dzisiaj. Nie jestem pewna, więc no nie biorę go na razie. Nowa myśl mi tutaj weszła co do tego pokoju. W ogóle, o, to mi się bardzo podoba.
O, mega ładne.
To jest śliczne.
Mega ładne.
Tylko u nas w domu w sumie w kuchni nie ma gdzie.
Gdzie takie coś?
To by mogło być też spoko do łazienki. Z żywymi kwiatami tam na górze. Ale dużo w sumie. 29 zł. Moje wszystkie filmy to jest dużo, a ja kupiłam taniej w Pepco.
No <laughs> właśnie.
<laughs> To są moje filmy. O tak! Chcę tą gwiazdę właśnie. Śliczna jest. Ona kosztuje ile? 199? A, to jest firanka, sorry. 34. Nie, taka była. U koleżanki widziałam i chyba kupię.
Normalnie jakbym gimbalem operowała.
Ej no.
<laughs> O nie, jeszcze więcej drewnianych rzeczy.
Masz go? Ale ładny.
No, niesamowicie ładne. Serio ładne.
Co?
No.
Gdzie go dam?
Widzowie, gdzie go da?
Gdzie go dam? O, i dotarliśmy.
Do naszej ulubionej sekcji, czyli do pudeł.
Wkład do pudełka. Aha, że wkładasz to do pudełka?
Wkład do pudełka to raczej chodzi o to, że tak, że wkładasz sobie to do pudełka.
Aha.
No.
Ej, fajnie.
No muszę ją gonić teraz.
To potrzebuję, bo ja jedno mam, a to mam na torebki.
To masz takie na torebki.
No jedno, ja potrzebuję więcej.
No to weź sobie drugie.
Może drugie, nie? Takie samo, które to jest. This is the one we need. Bam. Idziemy dalej. Jesteśmy na kwiatuszkach i Madzia takiego fikusika mi doradziła.
Bardzo fikuśny kwiatek. Patrz, tu rośnie nowy liść od razu.
Taką...
Fajny, nie jest jakoś za bardzo zniszczony.
Weź go tak potrzymaj, żeby on był prosto. No fajny, taki nowoczesny. Bo jest też taki, który... Jak to działa? On usypia się na noc, że chowa liście?
To jest, moi drodzy, kalatea. Nie wiem, jak się czyta, ale to jest kwiatek, który jest kwiatkiem modlącym się, czyli rano jak jest dzień, on ma liście tak, a jak jest noc, to się składa do góry.
I się modli.
Jakby się modlił po prostu. Jak tak się składa ręce do modlitwy, to one się tak składają do góry.
Ciekawy jest, aczkolwiek za dużo chyba ma tych wzorów i to chyba nie dla mnie do końca.
Ale patrz na tego.
A to jest co?
To też jest kalatea, tylko inna zmiana.
No ładny, a ten nie wiem. Ten jest trochę taki... Tylko krzywo stoi aktualnie, ale pokaż go.
Ona ma takie bardziej świecące listka.
Ten wygląda tak fajnie, tak... Nie wiem, mi się tak trochę kojarzy z jakimś takim drzewem oliwnym, nie wiem dlaczego.
Przez to, że ma długą łodygę.
No. <laughs>
No w tym to za bardzo nie widać, nie? Ale ten jest fajny.
Nie, nie, ten wygląda sztos, myślę. I jedziemy z nowym kolegą, który jeszcze nie ma imienia, ale mu nadamy jakieś imię.
I ta szyba jest tak brudna, że raczej nic nie zobaczę.
Nie musisz nic widzieć. Kupiłam kwiatka, który był w łazience na dole u nas tutaj, ale zmarł, wysuszył się pomimo przelania, więc zdechł z przelania. Dalej z takich ciekawostek to kupiłyśmy taki, to jest taka osłonka na wałek do ciast, że ona niby ma robić takie kształty właśnie serduszek na cieście, ale co jest najgorsze, ja już odcięłam przed chwilą metkę, ale wzięłam przez przypadek z ekspozycji, no i przy kasie w sumie zapytałam pana, co mam zrobić. Pan ochroniarz powiedział, że można to skasować, więc mam z ekspozycji i muszę to totalnie wyprać w zmywarce, bo wiecie, z ekspozycji to jest takie wydotykane. Dalej, tak jak Wam mówiłam, że muszę kupić dwie poduszki na kanapę, tutaj na którą patrzę, to kupiłam dwie poduszki i do nich dokupiłam dwa wkłady. Ale to nie koniec, jeśli chodzi o poduszki, ponieważ spodobały mi się bardzo jeszcze takie bąbelkowe. Już nie dokupywałam wkładów, bo mam tutaj kilka, więc albo białe, albo czarne poduszki zamienię na te. Dalej mamy taki chodniczek na górę do łazienki, bo mieliśmy biały i się bardzo niszczy. Tutaj jest taka szafka na jakieś buty albo na jakieś takie rzeczy różne, ale ja to traktuję jako szafkę na torebki. Wieszam sobie to na wieszaku i mam takie przegródki, to Wam kiedyś pokażę. Takie coś do mąki. Dwa rodzaje takich woreczków jednorazowych. Trzy wałki do obierania ubrań, ponieważ mój nowy płaszcz z Zary czarny tak się obiera, że muszę chodzić z tym wszędzie. To znaczy, w sumie mogłabym to zabierać ze sobą do torebki. O, to jest dobry pomysł. Ale ogólnie ostatnio mi się skończyło, bo tak dużo, wiecie, szorowałam. Kupiłam taki Pojemniczek, takie pudełeczko na chusteczki, bo często jak przychodzą goście, a mieliśmy bardzo dużo różnych imprez, parapetówek i nie miałam gdzie dawać chusteczek, więc w stylu naszych podkładek. Jakieś nożyczki, bo zawsze nam się gubią. Taka podkładka, o, widać, ona jest takie malutkie kropeczki. Ona była na świeczki, ale to jest w sumie spoko jako talerz, nie wiem, spodobała mi się. To jest taka półeczka dodatkowa do szafki na szklanki, też nic ciekawego. I ostatnia, najciekawsza rzecz, kochani, to trzy domki. Domki z piernika, a tak naprawdę w sumie kawałki piernika, które można złożyć w domek. I razem z Karim i z Madzią w następnych odcinkach zobaczycie nasz challenge, kto udekoruje najszybciej albo najlepiej, najładniej domek z piernika. Do tego mamy trzy takie kleje, specjalne kleje do ciast, do piernika, którymi będziemy kleić i będziemy po prostu składać taki domek. Muszę dokupić tylko w jakiejś Biedronce albo w Lidlu, albo gdziekolwiek takie dekoracje, żebyśmy mieli z czego ozdabiać. Także każdy z nas w trójkę będzie miał swój i będzie challenge. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. To będzie jeden z vlogmasów. Także to by było na tyle z tego haulu, nie vloga, jeszcze nie kończymy vloga. Aha, jeszcze. A ja zapomniałam Wam pokazać. To jest ta doniczka i ten kwiatek, który widzieliście wcześniej. I jeszcze nie wiem, gdzie go położę, bo wszędzie tam na dole i tam, wszędzie patrzyłam, gdzie go dać. Mierzyłam, gdzie go dać i nie wiedziałam. I nigdzie nie pasował na dole, więc stopniowo zaczęłam sprawdzać, czy pasuje tutaj na półpiętrze. I w sumie wygląda nieźle. Ale sprawdzimy go w sypialni, bo w sypialni w sumie mamy mało kwiatów. Ale tu jest bałagan. O, nie wiem, czy to będzie widać. O, widać. Teraz tych torebek tutaj nie ma, bo one są w innym miejscu, bo jak je nosiłam, to po prostu zostawały na dole. Ale to, co mam na myśli, to po prostu mam dużo takich małych torebek, że sobie wkładam je po jednej albo po dwie i jest git. Więc tutaj dokupiłam drugą, także będzie druga i te większe będą sobie wisieć tutaj na wieszakach. Tutaj też wiszą zazwyczaj szlafroki. Tak pomyślałam, że może mógłby stać tutaj, obok szafy i obok Woody'ego łóżeczka, ale nie jestem pewna, więc idziemy dalej. W sumie tu u mnie w pokoju wygląda nieźle, nie chcę Wam za dużo pokazywać. Jest kanapa, którą znacie już z jakichś tam zdjęć. Tu jest obraz, który i tak był u mnie w pokoju starym. Tu jest Woody. Looking good. Tu jest monstera z salonu. No nic, zobaczymy. Kochani, nowy kadr, ponieważ... Oj, tam jakieś rzeczy są. Ponieważ mam zamontowane... W sumie jeszcze lustra nie, ale już mam zamontowane światło do lustra. I ono na mnie bije. Troszeczkę minimalnie jest za ciemno, jeśli chodzi o lustro do makijażu, więc albo jakoś to się ogarnie, albo może mi tak wystarczy, nie wiem. Ale w każdym bądź razie fajnie, bo jest nowe miejsce do nagrywania, a wcześniej miałam tak, że w sumie wczoraj na odcinku, czy przedwczoraj, chyba wczoraj, albo przedwczoraj, chyba wczoraj. <laughs> Jeszcze była taka lampka tu obok, tak było. A teraz jest tak ponuro. Moi najmilsi, numerek 14.
A w numerku 14 dla Was mamy serum z Sephora Collection. Takie oto serum. I to jest serum Anti-Imperfections, czyli takie na wypryski i tak dalej. Ono jest z kwasami AHA i z kwasem salicylowym 5%. Ogólnie to są naturalne składniki, więc to jest bardzo fajne serum. Teraz kwasy możemy używać, bo mamy zimę, już ostatni dzwonek, bo zacząć powinno się chyba w jesień, o ile się dobrze orientuję, jeśli nie, to mnie poprawcie. W każdym bądź razie jeszcze nie jest za późno, bo w wiosnę już chyba nie można. Wiecie co robić, wpadajcie na Instagram, Sephora. Lekkie, lekkie coś mamy dzisiaj. O, nice! Lubię tą markę. Fajnie. Makeup Forever Hydra Booster Step 1 Primer. Perfecting and Softening Base. Fajnie, bardzo fajnie. Mam z tego podkład teraz i jestem zadowolona, więc baza jak najbardziej. Primer. I to ma 30 ml. Całkiem spoko. The Body Shop. Bardzo lekkie pudełeczko dzisiaj. O, fajnie, dzisiaj mamy taką mini, w zasadzie pełnowymiarową pomadkę do ust, wegańską z almond milk, czyli z mlekiem migdałowym dla bardzo suchych i bardzo wrażliwych ust. Uuu, fajnie pachnie, tak kojąco. Znów mam ochotę to zjeść. Mam na ustach teraz Fenty albo coś innego, w każdym razie błyszczyk, więc nie będę nakładała, nałożę sobie tutaj na rękę. Nie jest takie tłuste, ale myślę, że będzie dobrze odżywiać. Fajnie, fajnie, będę testować. Pomadek nigdy za dużo. Także nie chce mi się otwierać już herbat. Już mnie one nudzą. Mam ich sporo. Myślę, że Was to też nie interesuje. Także dzisiaj może nie otworzymy sobie. Będę się z Wami już żegnała, tak? Tak. Buziaczki, widzimy się jutro. Pa, pa!
Nie możesz jutro jechać do dermatologa.
Bo?
Bo zabieram cię jutro na wycieczkę.
Co wy ogarniacie?
Zabieram cię jutro na wycieczkę o 4 rano z pobudka. Jutro we Vlogmasie, kochani, zobaczycie, na jaką wycieczkę pojechałyśmy.
Ale Kaluch też jedzie?
Nie. Kaluch nas tylko zawiezie.
Tylko we dwie?
No mówię, to jest prezent świąteczny ode mnie dla ciebie.
A bo jestem zszokowana. Jakbym miała urodziny, to rozumiem, ale takie... Mam urodziny znów.
Bo masz urodziny. Musisz się ciepło ubrać i w sumie zabrać tylko błyszczyk do ust, portfel i aparat, kamerę, żeby nagrywać. Drugą baterię też, bo będziemy tam cały dzień.
Ile będziemy jechać?
Nie mogę ci powiedzieć.
Fajnie. Kurde.
Nie mogę ci powiedzieć. Ja tu muszę przyjechać spać, bo nie obudzimy się. A będziesz mi jutro.
Ej, ale to nie był żart, że o 4:00 wstajemy?
Nie.
To nie jest żart. Serio wstajemy o 4 rano. 4:30 pobudka. Boże, 4:30 wyjazd z domu.
Jesus Christ!
No, cały dzień będziemy w tym miejscu, więc musimy po prostu od rana wykorzystać prezent świąteczny.
A od ciebie tylko?
Tak, to był Kali tylko został wtajemniczony, ale to jest mój pomysł całkowicie.
Spodoba mi się?
<laughs> Ja się jaram, więc myślę, że spodoba.
Co powiesz widzom?
Jestem w szoku, czuję się, jakbym miała urodziny znów, a dopiero co miałam miesiąc temu, niecały. I co, jestem zszokowana, że wstałem o czwartej, myślałam, że to żart. <laughs> Już wiem, jaki będzie tytuł tego odcinka. Czy to znów ona? Zrobiła mi niespodziankę.
Znowu mnie zszokowała.
<laughs>
<laughs> Znowu się pojawiła. No niestety musisz spędzić ze mną jutro cały dzień.
Ach, znowu. Żartuję.
Ale jaja.
Idę zjeść klopsa. Moi drodzy, słuchajcie, ja już się z wami pożegnałam. Madzia przed chwileczką pojechała, ale zanim pojechała, to razem z Kalim ogarnęli jakąś dziwną akcję i Madzia ma dla mnie prezent świąteczny, ale w sumie przedświąteczny. I jutro wstajemy o 4:30 i gdzieś jedziemy. Nie wiem gdzie, bo mnie gdzieś zabiera Madzia w ramach, tak jakby wiecie, świątecznego prezentu. Nie wiem, co oni wymyślili, wiem tylko tyle, że Kali nas podwozi, więc no musicie jutro być tutaj i zobaczyć, co się dzieje. A jeżeli jesteście ciekawi, no to też wpadajcie na Instagrama, bo pewnie dodamy coś na story. Chociaż no ja nie wiem, czy będę mogła, nic nie wiem, nic nie wiem, jestem bardzo zdziwiona, mnie się nie da zaskoczyć. W sumie zaskoczyłam się chyba tylko raz w życiu tak bardzo, jak zrobili mi prezent, niespodziankę urodzinową. No bo ja się bardzo dużo rzeczy spodziewam, nie wiem, mam taki mózg, że kminie, co to może być. Dzisiaj nie kminie, mamy godzinę już późną, chyba 23 jest, więc musimy iść spać, bo wstajemy o czwartej, nie, wychodzimy o 4:30, a musimy wstać przed czwartą, także myślałam, że się wyśpię, ale w sumie niespodzianka nie jest zła. Także życzę Wam udanego, nie wiem czego, dnia, czego chcecie i widzimy się jutro. Bądźcie ze mną tu, bo ja nie wiem, co się dzieje. Pa!